A to niespodzianka, mój stary druh Jonathan i jego przyjaciele. Vernon, ty cymbale, dlaczego mnie nie zawołałeś?
Bo, bo pani tu nie ma. Pani doi krowę w stodole.
Znowu zaczynasz tę swoją śpiewkę, tylko tak dalej, a wylądujesz w cyrku. Jak zauważyliście, Vernon nie jest osłem. Co to za hałas tam na dworze?
Dwóch wścibskich młodziaków na motocyklu, ale przepędziłem ich.
Tak, tak, ciągle ktoś się zakrada na farmę, żeby odnaleźć sekretną recepturę dziadka Frickerta. To przepis na paszę dla kurcząt, po której rosną jak na drożdżach.
A gdzie jest ten przepis?
Dziadek przygotował kilka kompozycji i ukrył je, a potem nagle zmarł. Nawet ja nie wiem, gdzie one są.
To wielka strata, były warte majątek. Teraz, kiedy chce pani sprzedawać pieczone kurczaki, przydałyby się.
Tak, święte słowa. Widzieliście kiedy dwumetrowego kuraka?
Tak.
Błyskawiczny chów, sekretna receptura, oto czego szukają natręci. Jeśli chcecie u mnie popracować, zapraszam. Mam tyle innych spraw, że nie mogę pomagać Vernonowi, a on jak nikt potrzebuje pomocy i to na każdym kroku.
Ma pani już nazwę dla swojej firmy?
Pieczone frykasy babci Frickert. Trudno wymówić, ale przyjemnie jeść.
E, kiedy pani otworzy pierwsze stoisko?
Wyglądasz mi, chłopcze, na wypuszczonego. Chyba pora iść do kuchni coś upichcić.
Patrz, patrz, kudłaty.
Czego chcesz, Scooby? Nie chciałbym pani sprawiać kłopotu, ale gdyby pani miała e, resztki faszerowanego indyka albo coś w tym rodzaju, to ja chętnie.
Synu, nie proś o indyka na fermie kurcząt.
Co znowu?
Otwórz te drzwi, Vernon.
Hmm?
Wystarczy przekręcić tę małą, okrągłą rzecz. To się nazywa gałka.
No tak.
Dobry wieczór, Mount. Cześć, panie Winters.
Simon, pozwól, że ci przedstawię. To przyjaciele Jonathana, a to pan Shackle, mój bankier. On nie ma przyjaciół.
Dobry wieczór.
Witamy pana.
Cześć, panie Szejki.
Bardzo nam miło.
Siadaj, Simon, i powiedz, co się dzieje z moim kredytem bankowym.
O, co to?
Sprężyny pozrywały się ze starości. Siądźmy gdzie indziej. Nie, tamta kanapa ma złamaną nogę. Musimy siedzieć na tej.
Maut, e, chcę spytać o interes, który rozkręcasz. O te frykane pieczasy babci, e...
Przepraszam, ale to są frytowane babciasy w rykowatej pieczy.
Nie, to frikertowe pieczasy babci Frykas.
Albo tak, furczone bakasy Frici Pikert.
Cicho! Pieczone frykasy babci Frickert.
Velma, to jest zbyt proste.
Tak, a poza tym jest pozbawione sensu.
W takim razie dajmy sobie z tym spokój i zapomnijmy o tym. No, Simon, czy bank pożyczy mi pieniądze?
Maut, e, jest mi bardzo przykro, ale...
Skoro ci przykro, nie mów do mnie Maut. Odtąd jestem dla ciebie panią Frickert. Zabieraj swoją teczkę, a jutro rano wycofuję z pańskiego banku moje dwadzieścia siedem dolarów. Powodzenia, panie Szakej. I to samo dla pańskiego banku. Uff.